W ramach 39. edycji Biegu Piastów odbył się bieg branżowy organizowany przez Nadleśnictwo Szklarska Poręba. Bieg Leśnika. Mogą w nim wziąć udział pracownicy lasów państwowych, parków narodowych, służb leśnych, a nawet nauczyciele czy pracownicy podmiotów współpracujących z nadleśnictwami. Dodatkowo odbyły się Mistrzostwa Polski Pracowników Lasów Państwowych.
Można startować na dystansie 50 km. To oczywiście dla tych najmocniejszych, najwytrwalszych. I to z reguły ten bieg odbywa się w sobotę. Natomiast w niedzielę, czyli dzisiaj, biegli leśnicy na dystansie 25 km. Klasyfikujemy oczywiście naszych uczestników biegu i mistrzostw pracowników Lasów Państwowych i biegu leśnika w kategorii kobiety i mężczyźni.
Bo Bieg Piastów jest pucharem świata. To cały region może się tym pochwalić, że ma imprezę pucharową u siebie. A ta impreza ma jeszcze jeden walor, ogromny walor, że ten, który ledwie chodzi na nartach i spokojnie przejdzie 50 kilometrów, to on też startuje w Pucharze Świata. I to jest dodatkowa, dodatkowa wartość.
Proszę Państwa, impreza się rozrasta. W tym roku frekwencja jest lepsza niż w ubiegłym. Być może jest to też kwestia pogody. Proszę popatrzeć, nigdzie nie ma śniegu, a u nas jest, czyli biegun zimna jak uszyce. W tym roku około 120 leśników biegnie. Impreza naprawdę nie dosyć, że integrująca leśników, to również ich rodziny.
70 lat już Lasy Państwowe na Dolnym Śląsku zarządzają tym majątkiem, jakim są Lasy Państwowe. Staramy się w tym roku uczcić tą 70. rocznicę w każdy możliwy sposób, między innymi przy okazji takich imprez jak dzisiaj. Bieg Leśnika organizowany przy okazji Biegu Piastów, w tym roku już mamy 39. edycję Biegu Piastów. Ja myślę, że to jest też świetna okazja do tego, aby pokazać, że Lasy Państwowe, leśnictwo dzisiejsze jest wielofunkcyjne. I to nie jest tylko pusty slogan, ale między innymi objawia się to w tym, że lasy służą też organizacji takich pięknych imprez.
Jeżeli chodzi o współpracę z nadleśnictwem, to jest ciągła, całoroczna współpraca. Wszystkie trasy, które tutaj mamy, znajdują się w lasach. To ciężką pracą leśników ten las odrósł i wygląda tak jak teraz.
Tutaj wszyscy leśnicy razem z organizatorami się starają o to, żeby ta cała trasa miała taki przebieg, żeby jak najmniej ingerować tutaj w tą przyrodę, która jest dookoła. Między innymi tutaj są siedliska również cietrzewi, więc tak trasy zostały poprowadzone i zmodernizowane, żeby jak najmniej naruszać ich siedliska.
W każdym biegu, w każdym sporcie zawsze jest tam troszeczkę rywalizacji, jak już się wystartuje, to adrenalina się podnosi i człowiek chce być troszeczkę, zawsze troszeczkę szybciej, ale głównie to jest zabawa i to, żeby spędzić czas razem.
Zawsze mnie ciągnęło do ruchu i teraz akurat pracuję w biurze, więc tego ruchu mam stosunkowo mało i staram się nadrobić to innymi formami.
Jestem przekonany, że to jest taka forma aktywności, która bardzo mocno jest przyjazna dla środowiska, a jednocześnie fantastyczna dla zdrowia. Dlatego też co roku, jeśli tylko mogę, to startuję. Dzisiaj na 25 kilometrów. Koleżanki i koledzy mają okazję do wspaniałej zabawy, spotkania, no i oczywiście poprawy kondycji fizycznej.
To jest taka impreza, która zwieńcza cały sezon, zarówno bieg Piastów, jak i bieg Leśnika. Cały sezon się szykujemy, no i dzisiaj zobaczymy, do czego żeśmy się przyszykowali.
Czwarty raz już startuję w biegu Piastów. Jestem zwolennikiem ruchu i w ogóle sportu jako najlepszej formy zdobywania, odświeżania dobrego samopoczucia. Tu Dolny Śląsk to jest zaplecze biegów narciarskich. Chcemy, żeby tam, gdzie pochodzę, czyli w Bieszczadach, też można było powiedzieć, że jest nas dużo i przede wszystkim leśnicy przodują w biegach narciarskich.
Same bieganie tutaj zmieniało się wraz z organizacją samego biegu.
W związku z czym wyprzedzanie i jakiekolwiek kontakty z nimi mogą u Państwa wzbudzać niewielkie obawy.
Przede wszystkim rozbito na różne dni dystanse, porozrzucano w boksach startujących z tą różnicą czasu, więc na trasie jest dużo spokojniej, bezpieczniej, lepiej się biegnie.
Troszkę zwolniłem, ale teraz ruszyli właśnie słabowidzący i niewidzące, osoby niewidome na trasę 25 km.
Kiedyś po prostu startował jakiś olbrzymi tłum, ludzie się tratowali, no to były zupełnie, zupełnie inne zasady na trasie.
Komandant tego biegu Dariusz Serafin już daje mi sygnał: nie denerwujcie się, kiedy mijacie ich na trasie, bo na pewno miniecie.
Teraz jest to zupełnie inaczej.
Ja organizuję Puchar Leśniczego w narciarstwie biegowym. W tym roku będzie po raz czwarty. Nie ta skala imprezy, wiadomo, że moja impreza jest małą imprezą kameralną dla jakby społeczności lokalnej Dolnego Śląska. Nie mam co się porównywać z biegiem Piastów, bo tutaj przyjeżdżają i zawodnicy z całej Polski, i z kraju, i z zagranicy oraz leśnicy z całej Polski. Także ja ich nigdy nie przebiję, ale cieszę się, że też przyjeżdżają do mnie ci leśnicy, zawodnicy i fajnie się bawimy.
Po biegu każdy z uczestników mógł ogrzać się i posilić w namiocie nadleśnictwa. Tam na wszystkich czekała także wystawa przygotowana przez malarkę Irenę Gołąb, żonę leśniczego ze Szklarskiej Poręby.
Mieszkam tutaj, od początku jestem zauroczona Karkonoszami, Izerami. Jak mogę, to też chodzę po nich, ile się da. No i przelewam je na płótno.
Tuż przed dekoracją zwycięzców swój wiersz przygotowany specjalnie na tą okazję wyrecytował mistrz mowy polskiej Edward Marszałek.
Wiersz jak wiersz, ale w każdym razie rymowanka, która sama mi wyszła, bo sam świst nart tutaj od paru lat, który mam okazję słuchać, to dla mnie jest sama poezja. Dlatego taka rymowanka o leśnikach biegnących przez las, to dla mnie była taka oczywistość. Musiałem to zrobić. Po prostu musiałem to zrobić. Przyszedł wreszcie rok 2015, sypnęło śniegiem, tchnęło nadzieją, że już tym razem lasowe piasty na pełnym biegu się wyszaleją. I czy śnieg leży, czy mróz dopisze, nikt się już głupio teraz nie pytał. Przybyli tłumnie na Jakuszyce, bo zapraszała Bałazy Zyta. A gdy strzał padł z kapiszonowca, szusem szalonym pognali w dal. Księgowy z Brzozowa, gajowy z Ostrowca, leśniczy z Nizin i z Pomorza Drwal.
W kategorii mężczyzn najlepszy w biegu leśnika i w Mistrzostwach Polski był Piotr Michałek z Nadleśnictwa Wisła. Wśród pań pierwsze miejsce w biegu leśnika i w Mistrzostwach Polski zajęła Iwona Kocoń z Nadleśnictwa Ujsoły.